Cześć, dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Marcin Podlacki. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Tym razem skupimy się na trzech spółkach z parkietu głównego giełdy papierów wartościowych z indeksu WIG dwadzieścia. Porozmawiamy chwilę o Allegro, Pepco oraz o C D Projekcie. Te podmioty w ostatnim czasie prezentują naprawdę dużą zmienność. Akurat to, że prezentują dużą zmienność, to nie znaczy, że będziemy się wypowiadać o tych podmiotach w pozytywnym aspekcie, bo w przypadku Allegro owszem, czwartkowa sesja i ostatnie przynoszą techniczne odbicie po bardzo mocnych spadkach, powrót w okolice do niedawna w strefy wsparcia, obecnie strefy oporu. Tak w przypadku C D Projektu i Pepco sytuacja wygląda bardzo słabo. Warto dodać, że w momencie, gdy nagrywam ten materiał, czyli w czwartek dwudziestego ósmego września w okolicach godziny dziesiątej trzydzieści, walory Pepco tracą ponad jedenaście procent po publikacji komunikatu, który zaraz sobie przerobimy. Do tego C D Projekt, kolejna słaba sesja, trzy procent spadek, trzeci dzień z rzędu spadków po premierze dodatku Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Widmo Wolności, premierze, która w mojej opinii udała się naprawdę rewelacyjnie, a mimo wszystko kurs spada, a mimo wszystko inwestorzy akcje sprzedają. Jak to wygląda moim okiem, opowiem Wam już za moment. Za moment do tego też przejdziemy. Jeszcze kilka słów oczywiście zamienimy o WIG dwadzieścia, indeksie, który no również nie notuje zbyt dobrej postawy. No i czwartkowa sesja przynosi test ważnego wsparcia w okolicach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt punktów. Przypomnę, że partnerem kanału, partnerem naszej facebookowej grupy jest X T B ze swoją platformą Xstation pięć, na której będziemy dzisiaj też analizować wykresy, która umożliwia rozgrywanie sytuacji, czy to właśnie na akcjach, czy to na indeksach, surowcach, walutach. Każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli chodzi o inwesto-, inwestowanie na indeksach, możemy tego się Możemy to czynić, o to może lepsze słowo właśnie, przy wykorzystaniu kontraktów C F D, które dają możliwość handlu przy wykorzystaniu mniejszego kapitału, ale z dźwignią finansową. O tym musimy pamiętać, że to dodatkowe ryzyko inwestycyjne i tak w przypadku WIG dwadzieścia już taka najmniejsza pozycja, jedna setna lota to dosłownie kilkadziesiąt złotych, a powiedzmy pozycja zero dwadzieścia pięć lota to mniej więcej równowartość tysiąca złotych i w tym przypadku każdy jeden punkt dla nas to pięć złotych zarobku lub straty, w zależności od tego, w którym kierunku my ocenimy, że indeks będzie się poruszał. W tym przypadku, jeżeli chodzi o kontrakty terminowe, wygląda to następująco. Jesteśmy w okolicach tysiąca dziewięciuset kilkunastu punktów. Jesteśmy idealnie niemal na wsparciu i pytanie, czy tutaj gdzieś nie otwiera się jakaś okazja do tego, żeby pomyśleć o pozycji długiej, bo patrząc też na sam wykres, no to jesteśmy na poziomie z początku września, siódmego września, też tę okolicę tysiąc dziewięćset dwanaście trzynaście testowaliśmy i do tej też okolicy po ostatnim podbiciu doszliśmy. Kto wie, kto wie, czy jakieś techniczne odbicie z tego pułapu nam tutaj nie nastąpi. Za moment też o akcjach, o spółkach, ale jeszcze w ramach takich informacji ogólnych przypominam o naszej facebookowej grupie Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. W tej grupie codziennie pojawiają się najświeższe informacje, tak dziś na przykład informacja o webinarze, który będzie miał miejsce o godzinie osiemnastej. Tak wyglądają posty z dyskusją o danej sesji, no gdzie właśnie w nagłówku wpisują, która sesja, jaki dzień i też właśnie tutaj nazwę dnia tygodnia, bo to też czasem lepiej pozwala nawigować. Link do platformy X T B. Zachęcam, abyście właśnie korzystali z tych linków, czy to z tego tutaj na grupie, czy też z tego, który jest w opisie do tego materiału, bo dla Was to bez znaczenia w przypadku założenia konta, a dodatkowo w ten sposób wesprzecie kanał, wesprzecie naszą społeczność. Tak jak właśnie tutaj widzicie opis do przykładowego materiału wideo na kanale, w opisie macie link do platformy X T B, macie też linki do wsparcia kanału, grupy facebookowej oraz kontakt mailowy do mnie w przypadku jakichś dodatkowych zapytań. No dobrze, a my przejdźmy już do sytuacji na akcjach może C D Projekt na początku. Zobaczmy, jak tu wygląda sytuacja na C D Projekcie. Po premierze Widma Wolności kurs zaliczył cofnięcie, cofnięcie, które którego skala to już jakieś trzynaście procent w ciągu trzech sesji. Zatrzymaliśmy się w okolicach okrągłych stu trzydziestu złotych i ten pułap dzisiaj podczas czwartkowej sesji dwudziestego ósmego września testujemy. Jak na razie no, sto trzydzieści już przez moment było wyłamane, ale cały czas ten poziom jest broniony. Jeszcze rynek nie zdecydował jednoznacznie, że będzie miał chrapkę na to, żeby ten pułap wyłamywać. Natomiast patrząc na presję podażową, patrząc też na to, że kurs praktycznie nie zareagował na poziomie dwustusesyjnej średniej kroczącej w okolicach stu trzydziestu sześciu złotych, no wydaje się, że ta przecena po prostu, inaczej ta presja podażowa jest tutaj bardzo, ale to bardzo mocna. Dodatkowo R S I już poniżej trzydziestu punktów. Dawno tak nisko nie byliśmy ostatnio, kiedy na tym pułapie znaleźliśmy się mniej więcej, no to kurs wyznaczał lokalne dołki. Było to w okolicach stu siedmiu złotych w końcówce marca, na przełomie marca, kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i od tego momentu zanotowaliśmy mniej więcej siedemdziesięcioprocentowy wzrost właśnie z tych stu kilku złotych do stu siedemdziesięciu sześciu, gdzie zatrzymaliśmy się dziewiętnastego czerwca. Zobaczymy, czy i obecnie te niskie pułapy R S I zostaną wykorzystane przez kurs, no bo przynajmniej w tej dwunastomiesięcznej historii, no tak nisko jak choćby podczas dzisiejszej sesji, jeżeli chodzi o R S I, nie byliśmy, no ale też podczas tej dwunasto, powiedzmy, miesięcznej historii nie mieliśmy tak dużej premiery, jaką to było właśnie premiera dodatku do Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jak to wygląda, patrząc na liczby? Najpierw przygotowanie do premiery w postaci publikacji dużego update'u do głównej wersji tytułu, który też przygotował ten tytuł do tego, żeby można było Widmo Wolności wgrywać.
zdecydował o znaczącym wzroście zainteresowania grą, bo wcześniej średnio dziennie kilkanaście tysięcy osób w danym momencie grało właśnie w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, no a później ten pik zaczął szybko, szybko iść w górę. Zatrzymaliśmy się przed premierą w okolicach stu pięćdziesięciu tysięcy, więc to był już dziesięciokrotny wzrost, a ostatnie dwie doby po premierze w godzinach szczytu to po dwieście, prawie pięćdziesiąt tysięcy graczy grających równolegle, co sprawia, że też Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem jest jednym z najbardziej popularnych tytułów na świecie, jeżeli chodzi o ich ogrywanie. Warto dodać, że no, ten pik nie był widziany w zasadzie od tych kilku dni bezpośrednio po premierze Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem przed kilkoma laty, no i później już ten pik stopniowo, stopniowo spadał, utrzymywaliśmy się w ostatnim czasie właśnie w okolicach kilkunastu tysięcy, a te ostatnie dane są naprawdę, co by nie mówić, rewelacyjne. Bardzo wysokie są też oceny. Ostatnich piętnaście tysięcy ocen, bo tyle się pojawiło w ciągu powiedzmy trzydziestu dni, to osiemdziesiąt siedem procent pozytywów wobec osiemdziesięciu procent ogólnie, patrząc na wszystkie oceny, co jest też informacją dobrą. No i też przy okazji, jak już sobie sprawdzamy, w ostatnich trzydziestu dniach pojawiło się około piętnaście tysięcy recenzji. No i zakładając, że te powiedzmy pięćset sześćdziesiąt osiem tysięcy recenzji, które mieliśmy, przekłada się na ponad dwadzieścia tysię-, dwadzieścia milionów oczywiście sprzedanych egzemplarzy, no to też mm, patrząc na może jakąś takie dodatkowe e, jakby tutaj mm, nasilenie mm, właśnie ilość, ilości tych nowych recenzji związanych właśnie z wzrostem zainteresowania, no to też wypadałoby się powoli zastanowić, co z poziomem sprzedaży. Wydaje się, że te recenzje w większej części zaczęły się pojawiać od nowych graczy. To nie jest tak, że gracze, którzy zakupili grę dwa lata temu, nagle masowo dodają opinie, recenzje, tylko raczej są to gracze właśnie, którzy dopiero teraz zakupili tytuł ze względu na publikację wersji właśnie tej nowej, dodatku bardzo dużego, który też znacząco zmienił rozgrywkę. Eksperci wypowiadają się, że jest naprawdę rewelacyjnie, bo to około dziewięć na dziesięć i teraz, co ważne, zakładając przelicznik plus minus pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o komentarze versus sprzedaż, no to tak by wychodziło, że w ostatnich powiedzmy trzydziestu dniach Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem sprzedał się w około siedmiuset tysiącach egzemplarzy. Takie oczywiście bardzo luźne szacunki. Też Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, jeżeli chodzi o ranking sprzedażowy, utrzymywał się cały czas praktycznie przed widmem wolności, co też sugeruje, że no, dodatek może aż tak licznie się nie sprzedał, ale no, to była cały czas czołówka na Steamie, to były te czołowe pozycje po premierze, pierwsze, drugie, pierwsze Cyberpunk, drugie dodatek, co też sugeruje, że być może już pół miliona albo i więcej kopii dodatku jest sprzedanych, co sumarycznie, bo to przecież nie jest jeden produkt, tylko to łączna cena to przecież ponad dwieście złotych za to i za to. I też no, w ujęciu dolarowym euro wychodzi nawet jeszcze korzystniej, bo bliżej dwustu pięćdziesięciu.
No zakładając, że byłoby to ponad milion, no to to też jest zastrzyk, powiedzmy, rzędu ćwierć miliarda złotych, odliczając prowizję Steam, może jakieś nawet dwieście milionów, plus minus, tak luźno szacuję, na konta spółki w ciągu tak naprawdę kilku dni, bo niby to trzydzieści dni tutaj te dane, ale przecież ta sprzedaż nasiliła się w momencie premiery dodatku, więc no tutaj wygląda to całkiem dobrze, patrząc też na e, ostatnie komunikaty, między innymi tutaj jednego z analityków Biura Maklerskiego mBanku Piotra Poniatowskiego, ten powiedział, że C D Projekt może pozytywnie zaskoczyć sprzedażą dodatku do gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem o podtytule Widmo Wolności, na co może mieć wpływ relatywnie niska cena gry oraz zainteresowanie graczy, bo też warto dodać, że wersja główna jest na promocji czterdziestoprocentowej w ostatnim czasie, to okolice stu dwudziestu złotych z dwustu pierwotnie. No a dodatek to sto złotych. Oczywiście, tak jak powiedziałem, to w ujęciu, patrząc na polski złoty, ale w ujęciu dolarowym, no to wychodzi nieco korzystniej dla spółki, bo jak sobie na przykład zobaczymy na historię tutaj akurat cen, tu mamy Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, widzimy tę czterdziestoprocentową przecenę, no i wychodzi właśnie sto dwadzieścia złotych plus minus, ale jeżeli sobie tutaj zejdziemy w zestawieniu i dojdziemy do kursu dolara, nie wiem, czy tutaj gdzieś wyszukamy, momencik, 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 U S D, U S D, jakoś tutaj nie mogę teraz odnaleźć, gdzieś tutaj w dolnej części, o jest U S dolar mamy, no to wychodzi też czterdziestoprocentowa oczywiście przecena, ale w przeliczeniu na złotówki tu mamy sto dziewiętnaście czterdzieści, a po konwersji wychodzi aż sto pięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt sześć w dolarze. W euro sto sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt cztery, w funtach sto sześćdziesiąt złotych, więc to jest ponad trzydzieści procent wyższa cena niż właśnie w przypadku waluty naszej rodzimej, polskiego złotego. Mało kto to tak dokładnie analizuje, ale pamiętajmy o tym, że to jednak większa część sprzedaży jest w tej walucie i tak samo jeżeli chodzi o dodatek. Niby sto złotych, ale realnie te trzydzieści parę procent to jest sto trzydzieści złotych, więc nie zostanie powiedzmy siedemdziesiąt złotych z kopii dla spółki, tylko jak jest sprzedaż po sto trzydzieści, no to zostanie po odjęciu prowizji Steama powiedzmy dziewięćdziesiąt pięć czy sto, więc, więc ostatecznie wcale nie tak mało, e, więc miejmy to też na uwadze. Kurs radzi sobie słabo, kurs testuje okolice właśnie stu trzydziestu złotych, tak jak rozmawialiśmy. Na platformie Xstation, jak sobie wpiszemy, mamy C D Projekt S T C, C D Projekt S T C C F D, czyli albo zwykła akcja, albo akcja C F D. Zobaczmy na te akcje C F D akurat, bo te umożliwiają nam rozgrywanie akcji C D Projekt zarówno na wzrosty, jak i na spadki. To, co pierwsze nam się rzuca na uwagę, w przypadku załóżmy jednej akcji, wystarczy posiadać sześćdziesiąt pięć złotych na koncie, aby taką nabyć, czyli mamy dźwignię jeden do dwóch. Inwestujemy tysiąc, zarządzamy akcjami o wartości powiedzmy dwóch tysięcy złotych, plus minus oczywiście. Załóżmy, wybralibyśmy tutaj plus minus piętnaście akcji, no to inwestujemy dziewięćset siedemdziesiąt osiem złotych, a mamy na rachunku akcję o wartości tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem ze względu na dźwignię jeden do dwa i możemy otworzyć pozycję właśnie zarówno na wzrosty, jak i na spadki. Z tym, że w przypadku pozycji na spadki dzienny swap prowizja jest zerowa, a w przypadku pozycji na wzrosty przy tej wielkości to będzie koszt dla nas pięćdziesiąt sześć Groszy na dzień. Oczywiście nie jest to dużo, ale też należy mieć to na uwadze, bo to jakiś ułamek, ułamek dosłownie jest procenta, więc dajemy, daje nam platforma właśnie taką możliwość i być może dla kogoś, dla kogo ta cena staje się atrakcyjna, no to być może lepszym pomysłem będzie właśnie skorzystanie z tego produktu dającego właśnie dźwignię finansową, bo z jednej strony nie trzeba aż tak dużego kapitału inwestować, a mamy ekspozycję na dwukrotnie większą pozycję na walorach, ale też pamiętajcie zawsze o ryzyku inwestycyjnym w przypadku właśnie akcji. Jeżeli chodzi o kolejny, w przypadku akcji, w przypadku kontraktów C F D przy dźwigni finansowej, to chciałem dopowiedzieć. Jeżeli chodzi o kolejny podmiot, niech to będzie Pepco. Tutaj, żeby była jasność, kontraktów C F D na akcje nie mamy, więc możemy tylko akcje potencjalnie kupić. Kurs zaliczył tąpnięcie, co też widzimy na kursie. Zobaczmy, jak to wygląda. Jesteśmy na historycznych dołkach w ostatnim czasie po tych spadkach. dwadzieścia trzy przetestowane. Dziś wygląda to słabo, co prawda nieco odbiliśmy, ale to jest cały czas ponad dziesięcioprocentowa przecena. Jeżeli chodzi o Pepco, tutaj pojawiła się informacja dotycząca właśnie wyników finansowych, między innymi, no i tu, tak jak też mówiłem w porannym programie giełdowym, spółka zakłada, że bazowa EBITDA za rok obrotowy dwadzieścia trzy wyniesie około siedemset pięćdziesiąt milionów euro. Będzie to pułap nieco wyższy, co prawda, niż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale patrząc na komentarz, no to nie wygląda to aż tak rewelacyjnie. Spółka tutaj mówi między innymi o niższych niż oczekiwano przychodach w sierpniu, które jeszcze się pogorszyły we wrześniu, przy ujemnej dynamice porównywalnej sprzedaży i słabszych niż oczekiwania w wynikach nowych sklepów. Oczywiście akurat biorąc pod uwagę asortyment, wydaje się, że końcówka roku powinna być nieco lepsza dla Pepco, ale też rok temu była lepsza, więc tutaj o tej sezonowości my doskonale wiemy. Tutaj spółka też komentuje, w związku ze spowolnieniem sprzedaży nie zaobserwowaliśmy jak dotąd oczekiwanego wzrostu marż brutto, ponieważ w ofercie wciąż są produkty pochodzenia pochodzące z zapasów z początku roku zakupione po wyższych cenach. No i to też generuje pewne, pewne problemy, bo to zatowarowanie właśnie na wyższych pułapach, żeby cokolwiek na półkach sklepowych położyć, biorąc pod uwagę gdzieś tam spadek nawet niektórych cen, cen produktów realnie, właśnie sprawia, że no mimo wszystko to wcale nie jest tak, że te ceny muszą być bardziej atrakcyjne dla klienta i w sytuacji, w której spółka utrzyma ceny produktów, mimo tego, że na rynku wygląda to jak wygląda, no to zainteresowanie produktami może nie być aż tak dobre, bo na przykład konkurencja te ceny obniży, a z kolei jeżeli spółka obniży, no to po prostu siłą rzeczy mniej zarobi na dosyć na wysokich pułapach zakupionych produktach, co też generuje pewne problemy. I to też nie w kontekście tylko Pepco, ale w kontekście szerokiego rynku o tym należy pamiętać. Przypominam, jeżeli chodzi o Pepco, to tutaj największe problemy zaczęły się na akcjach, kiedy Problemy finansowe zaczął komunikować i to tak jawnie, szeroko główny akcjonariusz Steinhoff. Wtedy też właśnie kurs rozpoczął swój ruch na południe z tej strefy trzydzieści pięć trzydzieści osiem złotych, no a spadki w ostatnim czasie nam jeszcze przyspieszają. Czy to może być dołek? Na ten moment ciężko jednoznacznie określić, dlatego że no, R S I jest bardzo nisko, owszem w okolicach piętnastu punktów, więc pewnie jakieś techniczne odbicie wkrótce się pojawi, ale pytanie, z jakiego właśnie powodu nagle sytuacja miałaby się tutaj diametralnie odwrócić, więc jeżeli jakieś odbicie, to bardziej techniczne, bo te fundamenty też tutaj najlepsze nie są. Czego na przykład o C D Projekcie analizowane wcześniej powiedzieć nie możemy, bo te fundamenty naprawdę są w ostatnim czasie na pułapie całkiem dobrym, a mając też choćby na uwadze to, co dzieje się na dolarze, tu cztery czterdzieści jeden, przecież no to dla C D Projektu sprzedającego gry świetna, świetna informacja, biorąc pod uwagę, że większa część przychodów, zysków właśnie to sprzedaż w tej jest walucie, więc no, na pewno kolejny program z rzędu, kiedy ta retoryka będzie raczej negatywna, choć techniczne odbicie, tak jak rozmawialiśmy przy trzydziestu złotych, że może się pojawić, tak teraz w okolicach dwudziestu dwóch, dwudziestu czterech również jest szansa na to, że się pojawi ze względu właśnie na bardzo mocne wyprzedanie na walorach. I ostatnią ze spółek, którą mamy, to Allegro. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o Allegro, no to tutaj na platformie Xstation mamy możliwość inwestowania zarówno w akcje, jak i w akcje C F D. A ja Wam przypomnę jeszcze, że na platformie naszego partnera, jeżeli inwestujemy w akcje czy E T F-y, nie płacimy prowizji, w ogóle nie płacimy prowizji do stu tysięcy euro obrotu w skali jednego miesiąca, co też zwiększa atrakcyjność inwestycji. Natomiast akcje akcjami, a my zobaczmy akcje C F D, dlatego żeby tutaj pokazać możliwość rozgrywania w dwóch kierunkach. Jeżeli chodzi o Allegro, tu z kolei mamy również dźwignię jeden do dwóch. No i tutaj mniej więcej weźmy sobie jedna piąta z tego to będzie powiedzmy jakieś sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, no sześćdziesiąt akcji powiedzmy, to mniej więcej równowartość tysiąca złotych i tutaj właśnie daje nam taka inwestycja ekspozycję na wartość kontraktu no, wynoszącą mniej więcej tysiąc dziewięćset osiem, czyli po prostu razy dwa. Buy możemy rozgrywać kontrakty na wzrosty, sell na spadki, no i jak to najprościej powiedzieć, jeżeli właśnie zdecydujemy się na taką inwestycję i otworzymy pozycję na wzrosty, to jeden procent wzrostu kursu to dla nas dwa procent zarobku na naszej pozycji, na dziesięć procent to dla nas dwadzieścia procent i w przypadku spadku analogicznie, z tym, że jeżeli będziemy mieć pozycję na spadki, a kurs na przykład be-, dalej będzie spadał, no to oczywiście też będziemy analogicznie zarabiać. Minus pięć na kursie to dla nas plus dziesięć procent na portfelu, jeżeli będziemy mieć pozycję sell, czyli pozycję short na C F D na akcjach Allegro, które mocno odbijają. Dzisiaj ciekawy początek sesji, było plus dziesięć, było później plus jeden, teraz znowu ponad pięcioprocentowy wzrost. Spółka pokazała wyniki finansowe. Wzrosły przychody, przybyło klientów na platformie, skorygowane EBITDA grupy Allegro w drugim kwartale wyniosła jakieś, wzrosła o dziewiętnaście przecinek dziewięć procent, wyniosła pięćset osiemdziesiąt milionów złotych i to znacznie wyżej niż zakładał konsensus, o ponad dziesięć procent, miało być pięćset dwadzieścia cztery. Oczywiście dane finansowe można sobie przeanalizować. Spółka opublikowała też raport w formie P D F, tutaj właśnie też mamy opisane poziomy przychodów, tu akurat na polski złoty są właśnie przeliczone, więc to też powinno być bardzo porównywalne dla nas. Mamy też zmiany procentowe, okres do okresu, mamy EBITDA, mamy E B I T, mamy właśnie zysk netto, który również tutaj aż o sto sześćdziesiąt siedem procent poszedł w górę, analizując właśnie okres do okresu w ujęciu rokrocznym, więc raport całkiem dobry i też nie ma się co dziwić, że kurs w ten sposób zareagował. Natomiast co dalej z Allegro, bo to jest tutaj pytanie. Czy to już będzie ubicie dołka i powrót do wzrostu? No czasem właśnie po takich spektakularnych przecenach sytuacja lubi się poprawiać, ale akurat w przypadku Allegro tutaj trzeba zwrócić uwagę na kondycję szerokiego rynku. Mimo wszystko spowolnienie gospodarcze to też siłą rzeczy będzie spowolnienie, jeżeli chodzi o zakupy i jeżeli chodzi o Pepco, jeżeli chodzi o Allegro, niekoniecznie jeżeli chodzi o C D Projekt, niekoniecznie jeżeli chodzi o gry, bo to jest troszeczkę inna sprawa, tam jednorazowy wydatek tych stu kilkudziesięciu złotych i możemy się bawić, grać długo, a jeżeli chodzi już o inne zakupy, no to ten koszyk może po prostu maleć, też ta atrakcyjność zakupów w kanałach e-commerce może nieco spadać, biorąc pod uwagę, że na przykład trzeba będzie mocniej zaciskać pasa ze względu na problemy gospodarcze, które no, w gospodarkach się po prostu pojawiają, znacząco, znacząco spowalnia P K B, a niektóre gospodarki już nawet prezentują ujemny poziom P K B, po, prezentują właśnie samą recesję, więc Allegro jak najbardziej do obserwacji, jeżeli chodzi o sytuację na kursie. Zatrzymaliśmy się na poziomie pięćdziesięciosesyjnej średniej kroczącej w okolicach trzydziestu trzech złotych, ale dwusetka zdobyta i gdyby dzisiaj udało się przynajmniej ten poziom trzydziestu jeden złotych utrzymać przy tych wysokich wolumenach, których już jesteśmy świadkami, bo już dzisiaj po dwóch godzinach handlu obroty wyższe niż wczoraj na przykład i w ostatnich dniach po całej sesji, no to jest szansa na to, że ten wzrost nam się tutaj utrzyma. Natomiast ja bym jeszcze w jakiś hurra optymizm tutaj nie wpadał, bo nieco troszeczkę zbyt szybkie, zbyt dynamiczne są te wzrosty, a ja osobiście uważam, że lepszy taki ruch bazowy, powolny, ale systematyczny niż skokowy wzrost, bo później po prostu pojawiają się problemy z utrzymaniem i spekulacja zaczyna się danym walorem nieco mocniej interesować. Dobrze, na koniec przypominam Wam właśnie o możliwości inwestowania na platformie Xstation, patrona naszego kanału X T B. Linki, tak jak powiedziałem, i na grupie facebookowej, i w opisie do tego materiału znajdziecie. Zachęcam, abyście z tych linków korzystali, bo w ten sposób też dodatkowo wspieracie kanał, a Was to kompletnie nic nie kosztuje, więc to też taki, taka może być właśnie forma wsparcia tego naszego kanału, naszego kanału na YouTubie, naszej społeczności na Facebooku. Obserwuj, inwestuj, zarabiaj. Na koniec wielkie podziękowanie dla wszystkich wspierających kanał. Tutaj mamy listę z sierpnia. Wszyscy wspierający we wrześniu będą wyświetlani w analogiczny sposób przez cały październik. I pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcja kanału z dzwoneczkiem najlepiej, żeby być na bieżąco. Wielkie podziękowania dla Was. Udało się ostatnio poziom pięciu tysięcy subskrypcji na kanale pokonać. A kanał przecież jest młodziutki, ma nieco ponad rok tylko, także to naprawdę świetny wynik, który no, no bez Was by tego po prostu nie było. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam.